Już? Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło spotkać się na kolejnym spotkaniu Klubu Seniora w Książnicy Podlaskiej. I dzisiaj niestety kończymy spotkanie z panią Agnieszką Kucharczyk. Jest to ostatnie spotkanie z cyklu Apetyt na zdrowie i dzisiejszy temat to jak dietą przyspieszyć metabolizm i dieta w profilaktyce i leczeniu osteoporozy i RZS. <laughs> Drodzy Państwo, kolejne spotkania z panią Agnieszką. Mam nadzieję ogromną na to, że będą wiosną, więc my dzisiaj będziemy czekać na Państwa propozycje, tematy, jakie byście chcieli Państwo poruszyć tutaj na naszych spotkaniach. A jeżeli chodzi o Klub Seniora, myślałam, że już się wszyscy zapisali, ale bardzo się cieszę, są kolejne złożone deklaracje, więc radość ogromna dla nas, więc czekamy na Państwa. W listopadzie już mogę zdradzić, że będzie spotkanie z dzielnicowym i będzie potańcówka. Najprawdopodobniej 21 listopada, to jest taka wstępna data, ale proszę śledzić naszą stronę i Facebooka. Będą informacje, będą plakaty, ulotki, więc to tak na razie jeszcze wstępnie, nieoficjalnie, tylko do Państwa wiadomości, ale już można się nastawiać i przygotowywać, więc bardzo dzisiaj dziękuję za Państwa tak liczną obecność. Życzę miłego odbioru. Bardzo witam serdecznie Panią Agnieszkę <laughs> z ogromnym żalem, że to już jest ostatnie, niestety, to spotkanie z tego cyklu, ale witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Słychać mnie dobrze? Okej.
Mi też jest bardzo miło. Dobrze mnie słychać? Bo wydaje mi się, że nie. Jest okej? Okej, dobra. Bardzo mi miło, że jest pełna sala, że Państwo przyszli już na kolejny wykład i że dzisiaj możemy się spotkać w tak licznym gronie. I tak jak tutaj pani Dorota mówiła, ja na koniec tego wykładu będę czekała na Państwa propozycje. Jeżeli mają Państwo jakieś pomysły, o czym chcieliby Państwo posłuchać, jaki temat warto by było poruszyć, to proszę do mnie podejść, ja będę sobie zapisywać i mam nadzieję, że na wiosnę spotkamy się w takim samym albo większym gronie. I dzisiaj mamy bardzo fajny temat, też zaproponowany właśnie wiosną przez Państwa, żebym poruszyła taki temat jak metabolizm, jak osteoporoza czy reumatoidalne zapalenie stawów. Także dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Ale ja najpierw zapytam Państwa, kto z Państwa słyszał taki termin metabolizm? Pewnie wszyscy, prawda? A kto z Państwa wie, czym ten metabolizm jest? Przemiana materii. A czym jest przemiana materii? Trawienie, tak? No bo właśnie bardzo często, czy to w gazetach, czy gdzieś w internecie, mamy cały czas mówiony metabolizm, metabolizm, przyspieszyć metabolizm, metabolizm zwalnia, ale mało kto nam mówi, czym w ogóle ten metabolizm jest. I tak naprawdę to jest taki proces, tak najłatwiej można to opisać. On jest bardzo złożony oczywiście, ale żeby go uprościć, to możemy powiedzieć, że to jest proces przekształcania jedzenia, czyli tego, co jemy, co ląduje na naszym talerzu, w energię. Energię, która jest nam potrzebna do codziennego funkcjonowania, do utrzymywania naszego organizmu w zdrowiu i też do regeneracji. I mamy coś takiego jak podstawowa przemiana materii. Państwo słyszeli o takim czymś, czy nie? Taki termin, podstawowa przemiana materii? Okej, tutaj kilka osób kiwa głowami. No i podstawowa przemiana materii to jest taka ilość energii, można też inaczej powiedzieć kalorii, bo kalorie to jest właśnie jednostka energii, która będzie pozwalała utrzymać nasz organizm, ale tylko takie podstawowe jego funkcje. Czyli jeżeli byśmy leżeli w pokoju o dobrej temperaturze, wilgotności, żeby nasz organizm też nie musiał regulować temperatury, to ta ilość energii potrzebna jest nam tylko i wyłącznie na przykład na działanie narządów wewnętrznych, na oddychanie, na pracę mózgu, nic więcej. Czyli to jest takie minimum, które zapewni nam przeżycie. No i ta podstawowa przemiana materii zależy od kilku czynników. Jest to przede wszystkim wiek, jest to płeć, masa ciała, no i także skład ciała, ponieważ jeżeli mamy więcej tkanki tłuszczowej, to ta podstawowa przemiana materii będzie niższa czy wyższa? Niższa, dokładnie. A jak będziemy mieli więcej mięśni, to będzie? Dokładnie, tak? Ponieważ tkanka tłuszczowa nie jest tak aktywna jak mięśnie. Mięśnie spalają więcej energii, czyli tych naszych kalorii, potrzebują ich więcej, żeby utrzymać nasz organizm. Mamy też coś takiego jak całkowita przemiana materii. Całkowita przemiana materii to jest wszystko ponad podstawową przemianę materii, czyli to, że ja tutaj stoję, że do Państwa mówię, że gestykuluję, to to jest już mój wydatek z całkowitej przemiany materii. Aktywność fizyczna, właśnie mówienie, gestykulowanie, wszystko, co nie jest podstawowymi funkcjami życiowymi, to właśnie wchodzi w skład całkowitej przemiany materii. Czyli taki mamy wzór najłatwiejszy, podstawowa przemiana materii plus aktywność fizyczna. I tutaj mamy też coś takiego jak termogeneza poposiłkowa, ponieważ każdy posiłek, który my zjemy, także jest takim troszkę obciążeniem dla naszego organizmu i nasz organizm, żeby go strawić, także musi zużywać energię. I zaraz sobie powiemy, jakie właśnie pokarmy będą zużywać tej energii najwięcej, czyli będą przyspieszać też metabolizm, bo będą zwiększać nam całkowitą przemianę materii. I mamy czynniki, które mogą nam zmieniać ten metabolizm i mamy czynniki, na które mamy wpływ, czyli modyfikowalne i niemodyfikowalne, czyli takie, na których wpływu nie mamy. No i mamy wiek, niestety, ale z wiekiem ten metabolizm zwalnia i można zauważyć czasami, że już tam po 50 to te odchudzanie nie idzie tak łatwo, albo ten tłuszczyk łatwiej się odkłada i ten metabolizm zwalnia. Więc to jest naturalne, ponieważ po 30 roku życia u każdego człowieka będą zachodzić procesy, które będą sprawiały, że będziemy powoli tracić tkankę mięśniową, tą tkankę, która będzie nam podnosić ten metabolizm. I tutaj mamy niektóre takie metody, żeby zapobiec temu procesowi, o których dzisiaj też będziemy sobie mówić. Jeżeli mamy mniej mięśni, mamy mniejszy ten wydatek energetyczny, łatwiej jest nam właśnie przytyć i wtedy mówimy właśnie, że ten metabolizm zwalnia. Tutaj takim czynnikiem, na który niestety też nie mamy wpływ, jest płeć. I tutaj zazwyczaj mężczyźni będą mieli o wiele wyższy metabolizm, będą tak, można powiedzieć potocznie, mogli zjeść więcej i nie przytyć, tak? Mają większe zapotrzebowanie energetyczne i to jest związane z tym, że mężczyźni mają więcej tkanki mięśniowej. I tutaj też wchodzą czynniki hormonalne. Mężczyźni mają więcej testosteronu, to jest hormon, który pozwala i utrzymać, i łatwiej budować tkankę mięśniową. Natomiast kobietom, które mają więcej estrogenu, jest troszkę trudniej zbudować tą masę mięśniową, dlatego my nie zbudujemy aż tak spektakularnych mięśni, na przykład jak mężczyźni, ale jak najbardziej możemy tutaj też wpłynąć na te mięśnie dietą i aktywnością. No i kolejnym czynnikiem, na który niestety nie mamy wpływ, jest genetyka. Tylko tutaj od razu powiem, że nie możemy zwalać wszystkiego na genetykę, ponieważ ta genetyka to jest mniej więcej 1-2%. I tutaj bardziej chodzi na przykład o choroby genetyczne i to, że na przykład Kasia je ciastka i ciasto i jest zawsze chuda i w ogóle ja to tylko tyję od patrzenia na ciastka, takie powiedzonka, no to raczej się nie sprawdza, że to są moje geny. To raczej jest właśnie kwestia aktywności fizycznej, także tego, jak ta osoba się zachowuje, co je, a geny to tak naprawdę jest mniej więcej, coś chyba słabo mnie.
Metabolizm. Mamy coś takiego też, co nazywamy metabolizm. Mamy coś takiego też, co nazywamy NEAT. Słyszeli Państwo o czymś takim? To jest wydatek energetyczny niezwiązany, bardziej aktywna, nie wykonując ćwiczeń. I właśnie to jest największa zmiana, jaką możemy zrobić. Nawet siedząc tutaj Państwo możemy zrobić. Nawet siedząc tutaj Państwo mogą sobie gdzieś tam spinać stopy, machać nogą. I to jest właśnie nawet taki mały wydatek, który zebrany w ciągu całego dnia naprawdę może zmienić różnicę. I dlatego też się mówi, że takie osoby nerwowe, nerwusy są szczupłe, prawda? Często tak jest, bo te osoby po prostu cały czas się ruszają, tak? Cały czas coś robią, muszą coś robić i mają większy wydatek energetyczny i przez to też mają wyższy metabolizm. To, co jeszcze wpływa na nasz metabolizm, na to, że łatwiej jest nam przytyć, to jest siedzący tryb życia. W ogóle cały nasz styl i tryb życia. Jeżeli siedzimy, tak, mamy mniejszą aktywność fizyczną, mamy mniejszy